5 stycznia 2024 roku Kościerzyna dokonała znaczącego kroku w kierunku przyszłości energetycznej miasta. Po kilku miesiącach oczekiwania i niepewności związanej z globalnymi zawirowaniami, na terenie lokalnej kotłowni oficjalnie uruchomiono zestaw dwóch nowoczesnych kogeneratorów gazowych.
Znajdujemy się właśnie wewnątrz ekranów dźwiękoszczelnych, które mają odgradzać otoczenie od naszych jednostek. To jest jedna z jednostek kogeneracyjnych, jedna z dwóch. Jej moc 1,2 MW elektrycznego, 1,35 MW cieplnego. Te dwie jednostki są w stanie, gdybyśmy je tak uruchamiali, obsługiwać nam całe zapotrzebowanie cieplne na okres lata ścisłego Kościerzyny, na wodę, na ciepłą wodę użytkową. Z takich jeszcze ciekawostek bym powiedział, roczna produkcja energii tych dwóch jednostek elektrycznej energii to jest około 18, ponad 18 tysięcy megawattogodzin. I powiem, że to jest około 18 razy więcej niż potrzebuje energii elektrycznej sama kotłownia, a około 6 razy więcej niż potrzebuje całe przedsiębiorstwo Koseko. Stąd też ta cała nadwyżka energii będzie wysyłana do sieci i tam sprzedawana.
Tak jak tutaj mówię, o co bardzo dbaliśmy, właśnie konsultując to z mieszkańcami ze względu na ich uwagi, o to, żeby było cicho, żeby nie było niebezpieczeństwa za dużego nasilenia dźwięku dla mieszkańców. Dlatego są tutaj te ekrany. Teraz sobie spokojnie rozmawiamy, silniki już chodzą, za chwilę otworzymy drzwi i zobaczymy, jaka jest różnica między właśnie tym, jak tutaj sobie na zewnątrz rozmawiamy, a po otwarciu drzwi.
Jaka jest różnica Na drugą stronę przejdzie z kamerą, nie? Przejść na tą stronę.
Przejdź na drugą stronę z kamerą.
No to cóż, otwieramy.
I już powoli się zaczyna.
Otwieramy drzwi do kogeneratora, on chodzi w tej chwili na 100% swojej mocy.
I teraz już musimy krzyczeć do siebie.
Cały układ elektryczny, jak widać, i układ kogeneracyjny, czyli silnik na gaz, silnik spalinowy, do niego prądnica elektryczna, która wytwarza szczytową moc 1,2 MW elektrycznego. Takie jednostki mamy dwa, obydwie w takiej zabudowie kontenerowej. A to jest dobudowana cała warstwa dźwiękoszczelna. I to rzeczywiście widać, jak zamkniemy drzwi, jaka jest różnica. Jak to było? Aha, wcisnąć, nie? Mhm.
To też widać, nie? Słuchajcie, jaka jest izolacja, tak? Tutaj wszędzie tędy idzie ciepło, natomiast one są tak zaizolowane, że mimo to sople zwisają i tu nie ma takich strat, jakby się kiedyś wydawało. I wchodzimy do głównego serca automatyki tego kogeneratora. To jest pomieszczenie sterujące automatyki z panelem sterującym. Tutaj operator może lokalnie zobaczyć, jakie są parametry kogeneratora. Dokładnie w tej chwili już po tym okresie rozruchowym uzyskał pełną moc 1200 kW. To jest ta moc, którą on maksymalnie może uzyskać elektryczna. I właśnie na niej pracujemy. Dokładnie słychać, jak urządzenie pracuje, z jaką głośnością w środku. To jest ta moc pomnożona razy dwa, bo takie dwie jednostki mamy dwie, która będzie pracowała już niedługo na terenie elektrociepłowni 1 w Kościerzynie, bo tak się w tej chwili nazewnictwo nasze zmieni. To już nie będzie kotłownia K1, tylko EC1 z tym dopiskiem elektrociepłownia.
Dobra, cała procedura rozruchowa tego całego systemu trwa 5 do 10 minut. Wszyscy, którzy znają i nawet muszą rozpalić ogień w piecu, wiedzą, że ciężko jest rozpalić ogień w piecu przez 5-10 minut, a co dopiero w naszych kotłach węglowych. Tam jest to proces, który trwa parę godzin. I to jest zaleta właśnie tego systemu, że możemy szybko go wyłączyć, szybko podłączyć i szybko reagować także na różnice cen prądu, które będą na giełdzie. To jest troszeczkę tak jak w samochodach ciężarowych, nie jak w samochodach osobowych, że zapalimy silnik i praktycznie za chwilę możemy jechać, jak tylko odstoi nam tak w takich warunkach jak dzisiaj szyby. Tutaj trzeba silnik troszeczkę na wolnych obrotach zostawić. Paliwem zamiast benzyny czy oleju napędowego jest gaz, który napędza tutaj ten silnik. Są to duże silniki o dużych mocach, podłączone zamiast ze skrzynią biegów jak w samochodach osobowych z prądnicą, która generuje prąd i potem przez odpowiedni system sprzęgieł ta prądnica jest podłączana, zwiększana moc i w ten sposób następuje produkcja prądu. Natomiast efektem ubocznym tutaj przy tym wszystkim jest też ciepło. Ciepło, które potem jest wykorzystywane i przekazywane właśnie do ogrzewania naszych mieszkań ciepłej wody. Ciepłej wody w podstawie, która powinna starczyć nam, to ciepło powinno nam starczyć przez cały rok.
Dobra.